Cześć kochani, witamy Was w nowym roku, no bo ostatnio nie nagrywaliśmy ponad 2 miesiące, prawda? Cały grudzień nie nagrywaliśmy, styczeń, no i mamy już początek lutego, ale obiecaliśmy, że jakiś filmik wpadnie, także mamy rzeczy z wyprzedaży.
Taka mała przerwa.
Jak widać, większość to są odzież wierzchnia, prawda? Także zbytnio nie szaleliśmy, ale uważamy, że te rzeczy warte było zakupu w tej cenie, dlatego to poczyniliśmy, więc zaczynamy. Oczywiście więcej rzeczy dla mnie niż dla <laughs> was, żeby nie było. Chociaż jakieś spodnie w międzyczasie były, ale to już noszone, nie będziemy Wam wyciągać i pokazywać tego.
No, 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 no.
Pierwsza rzecz to jest, słuchajcie, torebka firmy Cucini. To jest skóra ekologiczna, czyli tak najprostsze, co może być na świecie.
Tam chyba wszystko mają z takiej tej eko, nie?
Tak, oni walizki sprzedają, tak, eko raczej mają. Ja nie spotkałam się tam ze skórą naturalną, ale powiem Wam tak, ja mam już ogólnie przygodę z tymi torebkami, ile mam? Kilka lat, prawda? Ty mi pierwszą torebkę kupiłeś, taką większą.
No, to będzie, ja ci powiem, te kilka to z 10 lat.
Naprawdę. I powiem tak, tą pierwszą torebkę, tak jak tą czarną, ja mam do tej pory, już ją tak znosiłam, że ona mi się znudziła, a jej się nic nie stało, naprawdę nic.
Mhm.
To jest taka chropowata powierzchnia. To jest brąz z odcieniem karmelu. Uważam, że taki połączenie kolorystyczne takie do wszystkiego.
Mhm.
Na dwa magnesy, w środku jest taka, według mnie bardzo wygodna i dość pojemna torebka, także spoko, jest jedna, tak, jest jedna kieszonka na suwaczek i tutaj mamy do regulacji.
Czyli na suwaczek kieszonka jest. I bajka.
Powiem szczerze, ja bardzo lubię nosić torebki w ten sposób, bo mam wtedy ręce wolne i mi to nie przeszkadza, możemy sobie podciągnąć do góry i spoko.
Mhm. No i cena jednak rozsądna, tak?
A cena, słuchajcie, już Wam mówię, wyjściowa była 299, a my zapłaciliśmy 139.
Bo z tego, co ja się orientuję, to te marki takie naprawdę znane, nieważne, nie będę je wymieniał, no to też są właśnie często z takich eko.
Tak, zgadza się, nawet najdroższe torebki tak, są często ze skóry ekologicznej, tak, ale tu chodzi właśnie o to, że ta torebka naprawdę się sprawdza, znaczy ta torebka, ogólnie od nich torebki się sprawdzają, naprawdę są długotrwałe.
Tak, tak. Nie po 130 czy 300 zł. Tak. Mhm. Ty masz plecak od nich?
Mam też od nich plecak i plecak mam w tym samym monogramie. Mi się to jakoś tak kojarzy fajnie i takie plecak tak, bo ten plecak nie jest duży, ale dla mnie jest niewygodny, bo jak plecak jest z tyłu, nawet jak go noszę tak na boku, to nie jest to rozsuwanie, jest takie na dwie strony, a tutaj mam wszystko, wiesz, pod ręką.
No widzisz. Mało go nosisz, nie?
Ja lubię gdzieś tam jesteśmy zdjęcia robić tak, żeby mieć pod ręką aparat i wyciągnąć i od razu mieć załatwiony temat.
Mhm. No tak.
Słuchajcie, następna rzecz to jest taki oto malutki swetereczek z Zary.
Rozmiar S, ja go przymierzę z Wami i ocenimy, czy on u mnie zostanie, czy on idzie dalej. Słuchajcie, tu jest przecena ze 139 na 19 zł. Mamy tutaj w składzie 18% wełny i 30 kilka moheru. No poza tym reszta to poliester i jakieś tam elastany, ale bardzo ładny taki kolor. Uważam, że neutralny do wszystkiego, prosty, na guziczki, które pasują.
Ale jaka cena?
Nie no, ja nie myślałam, że w Zarze taką cenę znajdę, no ale zobaczcie, jest. Co prawda to już były te końcówki wyprzedaży, co my byliśmy wtedy, no ale tak, w tak niskiej cenie to nic nie było. Tu mamy coś z Only, no w tej bluzie to już chodziłam, słuchajcie, nie ma metki. Ona kosztowała 39 zł.
Mhm.
Nie pamiętam, z jakiej ceny była przeceniona. I słuchajcie, tutaj ogólnie nie ma przyszytej żadnej metki ze składem, ale oni czasem mają takie metki duże. Kojarzysz? One są takie jakby projektant, ktoś zaprojektował tą rzecz i to jakaś taka pojedyncza, która nie wiem, może coś w niej nie wyszło albo coś i jest skład wtedy przyczepiony na tej dużej metce tylko.
Mhm. Aha.
To jest na pewno bawełna z poliestrem, w jakiej w proporcjach to nie wiem, ale mamy bardzo ładny kaki kolor z takimi oto wzorkami. Ja do różowej spódnicy to miałam na sobie wplisowanej, uważam, że bardzo fajnie wyglądało. Nie tak na sportowo, tylko bardziej troszeczkę to zmieniło stylizację.
Fajnie, bo jednocześnie masz kolor taki, a tutaj jest...
Tak, bo mamy jeszcze kilka kolorów, tak, a nie są jakieś takie mocno rzucające się w oczy, tak, i można dopasować kilka dołów do tego.
I to pasuje wszystko. Mhm.
Kolejna rzecz jest ze Stradivariusa. To są spodnie w rozmiarze 40. Tu nie wiem, co się wydarzyło, ale przeszukałam wszystko. Nie wiem, Stradivarius zawsze miał metki tu powszywane. Nie ma żadnej, ale to na pewno, słuchajcie, jest poliester z czymś tam, bo ja w takich spodniach, jak mam bawełniane, tego typu spodnie, to wyglądam w nich jak nieszczęście, bo są wiecznie tak wychachrane, nawet je wyprasować dobrze nie można.
Co nie? A te będą...
Więc te są z poliestrem, zobaczcie, wyprasowałam, jak listeczek wyglądają.
Mhm.
Z tyłu mamy udawane kieszonki, z przodu standardowe z zakładkami, wysoki stan, taki kolor ecru, prawda? To nie jest biel, ale ecru.
Mhm.
Spoko, tu słuchajcie, jeszcze były, jak widzicie, o, ja wycięłam, bo to były takie klamry.
A co to było? W jakimś...
Nie, pasek z tego i klamra taka metalowa, z jednej i z drugiej strony. Ani tu paska założyć, ani nic. I słuchajcie, to było tak zrobione, że to sterczało na biodrach bezpośrednio.
Mała przeróbka.
No mała przeróbka. A, i nie powiedziałam Wam, słuchajcie, te spodnie kosztowały 49 zł.
O.
Przecenione ze 139.
Kolejna rzecz to też Stradivarius. Mamy ten krótki trencz, czyli taką kurteczkę.
Mhm.
Z tyłu ten karczek tak fajnie półokrągło wycięty.
Mhm.
No tak typowo, że tak powiem, szycie trencza, tylko w krótkiej wersji.
Widzę cenę chyba 50 zł, co?
Tak, w krótkiej wersji. Bardzo ładny odcień beżu. Cena przeceniony ze 139 na 49. Także spoko. Powiem tak, ja uważam, że to nie jest jakieś coś na wiele lat, tak? Bo prawdziwy taki trencz mamy długi, standardowy, to były one modne 100 lat temu i one dalej są modne, tak.
I dzisiaj też.
A to niekoniecznie, tak.
A to jest takie...
To jest w tej chwili jakieś tam w zeszłym roku padły takie kurteczki, ale powiem Wam, naprawdę mi się podoba, więc stwierdziłam, że za 49 zł mogę coś takiego kupić i pośmigać ze dwa sezony, tak. I ogólnie to jest mieszanka, 60% chyba bawełny i reszta to poliester. Następna rzecz to są spodnie. Nie dla mnie, <laughs> to jest jedna z nielicznych rzeczy dla Ciebie.
No, no, no.
Zielone, takie sportowe trochę, tak. Tu jest mieszanka bawełny z poliestrem, chyba 70% bawełny.
I one są uciągliwe, bardzo wygodne.
I one tak, są uciągliwe, wygodne, zieleń.
Jeśli ktoś takie lubi nosić, to naprawdę...
Mamy od spodu jeszcze sznureczki, gdzie możemy sobie regulować.
I fajnie, bo szlufki, pasek.
To jest, tak, to jest Zara. Tak, i pasek, no bo ile razy jest, że coś jest za duże w pasie, tak, można sobie pasek.
Tak, a szczególnie jak są spodnie takie, one są dosyć ciężkie i zarazem są elastyczne, czyli tak, czyli opadają na dół i dlatego w nich musi być nie tylko wiązanie, bo wiązanie nie do końca tak jest.
Tak, czyli opadają na dół, tak, ciągnie je. Mhm. Ono puszcza, no nie?
I ja jestem bardzo zadowolony, bo gdzieś tam połazić po...
No, to tak jak przy dresowych spodniach zakładamy.
To ogólnie tak, nie tak na co dzień, raczej gdzieś jak pojedziemy sobie tak, do lasu czy coś tego, to one są super wygodne.
Wyprawowo, tak? Następna rzecz.
To mój płaszcz.
Pamiętasz, ile kosztowały te spodnie? Powiedzieliśmy, czy nie?
No właśnie, myślałem, że...
Ja nie powiem, bo nie pamiętam.
Słuchaj, kosztowały 50 zł, 49 jak oni tam sobie robią, a były przecenione chyba ze 179, coś takiego.
Aha. No właśnie. Także to już ceny oporowe. Tak samo jak ten płaszcz, to też jest dla Ciebie płaszcz.
Tak, i płaszcz kosztował prawie, no, chyba 600 zł, nie?
Tak, bo pamiętamy, słuchajcie, bo ogólnie nawet, <laughs> tak, wcześniej go mierzyłeś, no nie, ale stwierdziliśmy, że za taką cenę dodam, tak, dodam, że on wcześniej kosztował właśnie tyle i to jest poliester, słuchajcie, to nie jest żadna wełna, tylko to jest poliester.
A przeceniony wcześniej, czyli za 150 zeta. A wiesz co? Ale ja tego nie widziałem. Na przykład tak, że to jest tak zrobione.
Czego, tego szycia? Nie? Nie, no ja widziałam to wszystko, bo on jest w innym stylu, zobacz.
Tak? A po co to tak jest zrobione? Ja wiem, jakim on jest stylu.
On jest zwężany do dołu, tak.
I on ma te opadające tutaj ramiona, tak?
Nie jest taki, tak, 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 mhm, dokładnie. Mamy tutaj na tych ramionach też takie zaszewki.
Tak jak czuć, jakby był on za duży, ale on szeroki.
Tak, no bo on jest, tak, taki ma styl.
Ty masz taki sam, tylko że z innej Nie wiem, czy z innej firmy, ale tego typu szycie masz, nie?
Uważam, że bardzo ładny. Tak, tego typu szycie mam. I mamy jeszcze jedną rzecz.
Męska.
Męską kurtkę, bomberkę, tak?
No to też tam z 200 chyba 50 czy z 200 na stówkę było przecenione, 99, nie?
Bo
Były zielone, chyba nawet podobne jak jest podpinka tutaj w środku, znaczy podpinka, jak jest w środku, podpinka, dobrze mówię?
no, taka zieleń, tak, podszewka tak ogólnie, no nie?
No. Podszewka, o, podpinka to się wypina, tak?
Mhm. Tak, dokładnie.
I tutaj czarny kolor, no do wszystkiego, nie?
No taki standardowy. Masz taką też masz jakąś zieleń, no nie?
To też jest klasyk. Tak, ja mam, ale z H&M, a to jest Zary.
Ale to też nie często pasuje do, tak?
Tak, tak, a czarna zawsze. I to też jest klasyk od kiedy pamiętam.
O, też od lat, tak, dokładnie. Zgadza się.
Jak ktoś oczywiście to lubi nosić, no bo to nie każdy.
Teraz mamy damski płaszcz. Słuchajcie, to jest płaszcz taki bezpodszewkowy. Jeden i drugi, w beżu drugi jest. <clears throat> Tutaj mamy 50% wełny, reszta to mieszanka, słuchajcie, i taki przyjemniutki bardzo. Tak stwierdziłam, że na wiosnę będzie spoko. Tutaj mamy, słuchajcie, przecenę, jest ta jedna cena chyba z 440 chyba 5 na 100, to ile?
No to czekaj, bo mi rozjeżdża się tu w kamerze, jak blisko bierzesz. 159.
O,
Z 250 na 160 zł. Nie z dwu... A, bo była... Ha, sorki, sorki.
nie, to jest kolejna, 449 chyba tam jest, no nie?
Tak. 449, 249 i 159.
No taki klasyk, słuchajcie. Powiem, zgarnęłam, bo wtedy byliśmy w Galerii Mokotów. Taka babka za mną chodziła, bo ja ciebie szukałam, przymierzałam, no nie, czy bierzemy, czy nie bierzemy, bo zastanawiam się. No ale mówię, w takiej cenie i 50% mamy wełny, czyli spoko, no nie? A babka za mną łaziła, czy przypadkiem go nie odwieszę.
Jakościowo. A, widzisz.
No był jeden tylko, tak? Przy nas nie, to jest inny.
A to jest taki sam krój ten?
Tu też mamy rękaw reglan, inaczej wszywany.
A, widzę. Mhm.
Tamten mamy normalnie wszywany, tak?
Dalej tak.
Też na czarnym to nie widzieliście tego. Tu mamy znów beż, też Zara ML, a tamten jaki był? Ten, słuchajcie, to jest XS.
A ten jest grubszy czy grubszy?
Ten jest grubszy.
Wydaje mi się tak.
Też jest bez podszewki, ale jest grubszy. I tu też mamy fajną cenę. I tu też jest 50% wełny, słuchajcie. Ten jest przeceniony jeszcze z większej kwoty, ty musisz patrzeć, bo te ceny są takie malutkie tam u góry.
Oj, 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 oj.
No,
No to słuchajcie, tak, ze 159 na 139, ale pod spodem na pewno jeszcze inna cena była.
wyżej, wyżej jest taka cieniutka, widzisz ją?
Nie, nie ma.
Jest.
No co ty opowiadasz?
Ja ją widzę.
Ty ją widzisz? A, jest tu 549. A, rzeczywiście tutaj 549 zł.
No dokładnie. No bo kojarzę właśnie, że te płaszcze były takie drogie.
Taka cieniutka.
Taka cieniutka, no taka delikatnie ją tak zrobili, że jej nie było widać.
Okej. <laughs> Tak, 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 tak.
Z dużym rozporkiem.
Nie, bo myślałem, że na czarnym, wiesz, przebite zostało.
Spoko, bardzo. Ja lubię takie proste rzeczy, klasyczne. Uważam, że jak kupiłam te swoje na zimę płaszcze, to też mam kolejny sezon, no nie?
A to jest klasyczne czy nie?
A to nie jest klasyczne.
Nie jest.
To jest tak w stylu bomberki, taki baraneczek, też na wiosnę czy na jesień, no bo teraz to jest...
Ale to nie jest Zara.
Nie, to jest Reserved.
Rozmiar L przeceniony z 249 na 107, 119. Także myślę, że w takiej cenie to spoko. No wiadomo, taki materiał to jest poliester, nic innego, ale podoba mi się krój, zamysł na takie duże ma fajne kieszonki, na dole mamy gumeczkę. Bardzo ładny. Także wiosenne okrycia mamy załatwione. I ostatnia rzecz, to słuchajcie, buty H&M, rozmiar 39 na takim klocku fajnym i z koturnem, tak?
Ale jeszcze mamy coś.
Super, to jest tak lekko gumkowana ta góra tego kozaka, ale fajnie się tak układa do łydki.
Czyli to jest tworzywo, tak?
Tak, to jest tworzywo, kosztowały 100 chyba 15 zł, przecenione z 200 chyba 50, coś takiego, ale zobaczycie przymierze, uważam, że bardzo fajnie wyglądają na nodze.
Z... Aha.
Mamy takie szycie od góry, też delikatne, bez żadnych udziwnień.
Mhm.
I to tyle z naszych zakupów. Teraz może mierzymy, no nie? A wiesz co? Może nie przerywaj, chyba że chcesz założyć.
No to ty zakładaj płaszczyk.
No, to ja założę te wierzchnie ubrania i nie będziemy tu nic cieli, no nie?
Tak, nie będziemy przerywać.
Mamy tą kurteczkę. Ja uważam, że jest bardzo fajna. A ty co o tym myślisz? Nie mogę znaleźć kieszeni. <laughs> Co robisz?
Myślę, że jest bardzo fajna.
Spoko, tu z tyłu też ładnie wygląda, ładny taki kolorek. Nie biały, bo jakoś tak, nie wiem, uważam, że biały by był zbyt nachalny taki.
Mhm. A to kremowe jest taki...
Tak, a tu mamy krem. I powiem szczerze, że jak założyłam na tą sukienkę, która też jest z Zary, z jakichś tam wcześniejszych, tak, to mi się gorąco zrobiło, powiem szczerze.
To ci ciepło się zrobiło. Mhm.
Sorry ogólnie za głos, bo jak to kolega mówi, jestem pod ziemią.
Podziębiony. A ty jesteś podziębiona. <laughs>
<laughs> Dobra, lecimy dalej, bo nie ma to, co tu się rozrabiać. Nie wiem, chyba pewnie jeszcze jakieś wyprzedaże ogólnie są. Jak ktoś tam czegoś poszukuje, to jeszcze można coś gdzieś znaleźć.
No tak, gdzieś jeszcze coś tam, wiesz. No i wiesz, jak to jest. Te takie wielkości, tak, ale te wielkości jednak jakieś tam takie standardowe, najczęściej schodzące, to one no właśnie poschodziły, tak?
No komuś coś nie pasowało, albo coś też to zwrócił, tak? Mhm. Tak wygląda ten beżowy płaszczyk. On ma ogólnie szerokie te rękawy. No bo jak zobaczycie tamten porównanie będzie, no nie? Luźny. Z tyłu mamy to rozcięcie takie dość długie. Super to wygląda. Uważam, że bardzo ładne.
Mhm.
Prawda?
Tak.
Zobaczymy tylko, jak to się będzie zachowywał ten materiał, bo wiadomo, z wełną różnie to bywa z tym kulkowaniem. No ale powiem tak, przewisiał chyba trochę, tak? Przez...
Z czego ja mam ten płaszcz, ten taki brązowy? To z H&M-a chyba.
Nie wiem, nie pamiętam.
Kakaowy. Tamten się bardzo kulkuje mi, wiesz?
Tak?
No.
No właśnie, to wiecie, wełna jest fajna. Ja nawet ostatnio coś kupiłam w lumpeksie i z wełny, bo się, jak to się mówi, stwierdziłam, że z wełny to super, ale kolor nie ten.
Mhm.
I mówię, ja będę w tym chodzić.
Tak.
Czasem jest coś z poliestru i się podoba, to dlaczego tego nie kupić, tak?
No elegancki ci powiem.
I XS-ka, zobacz, jakie to musiało być oversize'owe, no nie? Zrobione. I długość rękawów, spoko.
Aha.
I tył tutaj.
A ja się ziewam, sorry, ale wypiłem kawę i normalnie mnie...
Bardzo fajnie. Ten to
Dobra. Ja się...
jest naprawdę, właśnie czuć, inaczej się go nie czuć. O to chodzi. Jest taki leciutki, przyjemny, że naprawdę zarzuciło.
Tak. Ja się przyzwyczaiłem, jak ty nosisz jednak te, jak mówisz, over. Czyli duże, nie?
Szerokie, no nie? To inaczej wyglądam wąskim.
Tak, ale to też jest okej.
Okay. Zaakceptowałeś mnie, dziękuję.
Tak. A kawę wypiłem, żeby nie było.
<laughs> Dobra, a mamy jeszcze ten krótki trencz i reszta to trzeba będzie wyłączyć, no nie?
A norm...
A tak wygląda to cudeńko. To była jedna jedyna sztuka w sklepie. Wiecie, jak to jest, takie jak polowanie.
To właśnie to wygląda, jakby było za krótkie.
<laughs> Nie no, zobacz, ładnie wygląda.
<laughs> Ja wiem, nie, spoko, spoko.
Mi się podoba. Mi się to bardzo podoba, naprawdę. I kolor.
Tak jakby właśnie płaszcz uciął. No.
Ogólnie macie tutaj jeszcze regulację, można sobie, jak ktoś sobie życzy, to troszeczkę poszaleć.
A.
<laughs> I weź przestań. I zwęzić rękawy.
Wiem, zarażę cię zaraz.
Przepraszamy bardzo. Tak nieładnie.
Mhm.
Nie wiem, ale mi się tak nie podoba. Wolę jakiś taki szeroki. Co to ty myślisz, prawda?
Tak, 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 tak.
Ciekawiej wygląda. Okej, dobra, to następne.
Cięcie.
Tak się prezentuje mój mąż. Ma na sobie kurteczkę. I na dole mamy, no nie, no to tak standardowo, tak.
Suwaczek. No wiadomo, jakieś pierdoły.
Zgadza się. I ona jest taka delikatniejsza, bo często mają te kurtki tu przy rękawach, słuchajcie, takie marszczenia.
Aha. A, takie są te takie bardzo krótkie i tu szerokie takie, nie?
I one są takie krótsze. Tak.
A to jest taki standard.
Tak.
Standard.
A tak wyglądają spodnie, proste, bez udziwnień.
Tak, one ma. O, tu jeszcze taki bajer, nie?
Młotek można tam sobie wrzucić.
Bardzo uciągliwe, bardzo uciągliwe.
<laughs> No. I z tyłu kieszenie, tak, lekko kwadratowe.
Duże kieszenie też z tyłu. Szlufki, oczywiście, tak jak mówiłem, one zostały związane tutaj, ale to nie jest takie, jak coś jeszcze włożysz sobie w kieszeń, wiesz, ja tam zawsze coś noszę, jakieś pierdoły, to się...
No jasne. Także bardzo fajnie to wygląda.
Tak, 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 tak.
Przymierz ten płaszcz, co prawda nie będzie pasował do tych spodni, ale dawaj.
Tak?
No co tam się przejmować? Przymierzamy płaszcz.
Trzymaj prosto w kamerkę.
Nie, nie trzeba prosto?
Nie. <laughs> A tam jest taka linia, która pokazuje.
No i jest.
Żółta się robi.
No a ty się ruszasz i ona się cały czas żółta robi.
A, to dobrze. O, i mamy to.
O, i tak się prezentuje płaszczyk.
Jak robię jak ty, patrzę się, oglądam się.
Nie rób tak.
Dobra, z tyłu. Zobaczcie.
Mamy, jaka to długość? Przed kolano, no nie?
Ja się zastanawiałem nad tym płaszczem długo.
O, to długo trwało, długo trwało, uważam, że jest fajny.
Tak?
A ty też przyznajesz, że w nim strasznie sztywno. Tak?
Jeszcze raz.
Sztywno w nim tak stoisz.
Co to znaczy?
Jaki sztywny jest.
Co to znaczy sztywno? No dobra, no to czekaj. O, teraz nie jest sztywno?
Okej, no to... O, tak, na luzie, tak.
Teraz jest na luzie?
No okej, dobra.
No dobra.
Nie no, słuchajcie, to jest koszulka, tu trzeba założyć jakiś sweterek, tak, inne spodnie i uważam, że spoko, taki szary, niezbyt jasny akurat.
Oj, kieszenie ma. A tutaj? Zaszytą. Tak, a jeszcze ma.
No męskie to mają fajnie, a no bo nie noszony był, no.
No, tu jeszcze trzeba obciąć.
To jeszcze widzisz, a to...
Ja i tak zawsze wyrywam od razu, krzyczysz na mnie, od razu wyrywasz te metki.
No tak, a później ja nie mam co powiedzieć, no.
Tak, tak, ale ty nawet jak nie nagrywasz, to też nie zrywasz.
Tak, ja lubię, słuchaj, ja lubię, tak, i mam nową dopiero, tak.
To, bo wyciągasz z szafy tak jak ze sklepu. Tak, o to jest nowe.
Mhm. Słuchajcie, założyłam te buty, chciałam Wam pokazać, jak one się przedstawiają. Długość jest do kolana i uważam, że właśnie są takie bardzo zgrabne, nie są szerokie, akurat są do nogi, nigdzie mnie nie cisną. Mamy ten przód taki lekko ścięty i bardzo, bardzo mi się podobają. Jeszcze tu ewentualnie ktoś by miał troszeczkę szerszą łydkę, to można, że tak powiem, ale nie za dużo, no nie?
No tak, nie za dużo, dokładnie.
Nie za dużo. Są takie idealne, że one się
A ty masz no jednak bardzo szczupłe nogi, więc...
nie zsuwają się. Pochodziłam sobie, jak je zamówiłam po domu i super, bardzo wygodne, naprawdę bardzo. Mogę polecić z czystym sumieniem, bo przymierzałam te takie, co oni mieli, te kaloszowe, przecież w zeszłym roku też Wam pokazywałam, ale to nie było to.
Tak.
Tak wyglądały rzeczywiście jak kalosze i we włożeniu tego buta takie nieprzyjemne, takie, a te są bardzo ładne.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. O, i teraz właśnie klęknąłem w tych spodniach i kurczę, nie ma żadnych oporów, że wiesz, jak coś jest, człowiek nie tylko chodzisz, a zawsze różne tam rzeczy się robi, to są super wygodne.
Mhm. No jasne. Dobra, mierzę dalej.
Mierzysz dalej.
Mam na sobie, słuchajcie, tą bluzę i spodnie. Bluza prezentuje się tak. No co tu o niej dużo mówić. Standardowa w sumie, może troszeczkę jakby szersze rękawy, a nie tak bardzo nieluźne tutaj te ściągacze, tylko są bardziej przy ręku. I nie jest oversize'owa, tak? Ja często noszę bluzy takie wielkie, że długa i tak dalej, a ta jest taka bardziej przy sobie właśnie, że można też tą spódnicę założyć.
Mhm.
I jak zobaczycie, założyłam od razu te spodnie i te spodnie też pasują do tej bluzy. Mamy nawiązanie kolorystyczne. Przymierzałam, słuchajcie, z płaskimi butami, no nie do sportowych, tak, takich typowych, żeby
Sportowe tak. Ale założyłaś takie czubatki.
jakieś miały wyższą podeszwę, bo jak widać tutaj trochę zasłaniają, także są dość długie.
Mhm. Tak.
Ja mam 1,72 m wzrostu, tak się prezentują. I super zakup za 49 zł, bo mam tu zamówione spodnie z H&M-u za 100, tam chyba 29, bo będziemy kręcić kolejny filmik, pokażę Wam, jak wyglądają, one lecą do odsyłki.
Tak. Ale zobacz, jak pasują spodnie moje. Widzisz?
Ale bluza nie będzie na ciebie pasowała.
Kurczę, nie. A ja lubię też zielone bluzy, żeby nie było.
Lubisz? Mi się bardzo Ogólnie, nie wiem, tak nie przypadam do końca za tym kolorem.
Ale że on ma to, co ma z przodu, to nadruk, tak?
Właśnie jakoś tak mi się to spodobało. No, nie każdemu musi, tak.
No to wygląda...
Akurat mi pasuje.
Jasne.
Tak. I lecimy z ostatnim sweterkiem.
Dokładnie.
I ostatnia przy okazji stylizacja z beżowym sweterkiem.
Spodnie te, co były, ale...
Tak. I sweterek rozmiar S. Uważam, że spoko, bo on nie jest jakiś obcisły, tu mi się guziki nie rozchodzą, tak?
Mhm.
Długość do pasa, torebeczka, pasuje.
Jeszcze tylko troszeczkę wiosenka i...
Czekamy na wiosnę, nie wiem jak wy, ale my już się nie możemy doczekać, a to co jest ostatnio, te deszcze, to wszystko i te wiatry, to jest masakra.
Ja już ją widzę. No bo tak, jakby tylko padało, to okej. Ale jak jeszcze wieje, to jest po prostu...
Jeszcze wieje. Mhm.
Chyba każdy tak ma, że to jest... Gdziekolwiek przejść nawet z samochodu do sklepu, to jest...
No nie chce się, nie chce się, ogólnie się jakoś tak nie chce przez to wszystko.
Tak jest.
To na tyle na dzisiaj, dziękujemy, zapraszamy na następne filmiki, buziaki, cześć!
Do zobaczenia.